Środki zapobiegawcze, jakbyś w Chicago.
Więc w Chicago. W Chicago już od więcej chyba niż, nie, nie od dwóch tygodni, od tygodnia mniej więcej jest zalecenie, żeby nie wychodzić z domu. Tylko ci, co muszą naprawdę, powinni wychodzić z domu. Następne zalecenie, tak jak wszyscy mamy te zalecenia, czyli mycie rąk. Nie ma jeszcze tego oficjalnego zalecenia, chociaż amerykańskie C D C, czyli tak zwana instytucja Centrum Kontroli do Spraw Chorób Zakaźnych i innych chorób, zaleca już od wczoraj maski płócienne na twarz, żeby nie roznosić tego wirusa, co nadal nie jest jakby powszechne bardzo, więc to dalej jest zalecone, ale główne zalecenie to jest niewychodzenie do, z domu. Szkoły są już zamknięte i budowane są szpitale, bo wiemy, że i liczba osób, które będą wymagały szpitala, te liczby są bardzo znane. Około piętnaście do dwudziestu procent z tych, co zachorują, będzie wymagało szpitala. Około jeden procent z tych, co zachorują, może wymagać respiratora. Więc te, te sprzęty są sprowadzane. Są w tej chwili zapisy lekarzy, którzy jeżeli mogą przyjechać z innych nawet rejonów świata, żeby, nie świata, tylko Stanów Zjednoczonych, z tych, gdzie jeszcze to nasilenie nie jest tak duże, żeby byli, żeby te osoby mogły przyjechać i pomóc na to spodziewane, na ten spodziewany wzrost zachorowań, który nastąpi na pewno. Więc w ten sposób się przygotowuje Chicago. W tym momencie Nowy Jork wzywa kogo tylko może, bo tam jeszcze ten tak zwany szczyt zachorowań nie nastąpił, więc ponieważ te szczyty przychodzą w różnych trochę okresach w Stanach Zjednoczonych, podobnie jak zresztą w Europie. No możemy porównać całą Europę do Stanów Zjednoczonych. Tamte Włochy zaczęły, potem teraz jest głównie Hiszpania, już gorzej niż we Włoszech i tak dalej. Polska jest, zdaje się, około dwóch, trzech tygodni za Włochami. To w ten sposób idzie na całym świecie.
Mhm. A w takim razie jeszcze pozostając przy Chicago, te szpitale, o których pan wspomina, czy to są nowo, na nowo tak stawiane, jak widzieliśmy w Chinach, jakieś kontenerowe szpitale, czy może jakieś hale widowiskowe przerabiane? Jak to wygląda? I ile łóżek będzie gotowych dla pacjentów?
Więc tutaj nie, nie, nie są budowane nowe szpitale. Na szczęście w Stanach Zjednoczonych jest ogromna ilość sa- ogromnych sal wystawowych, widowiskowych. Yy, tak, yy, więc takim największym centrum wystawienniczym w Stanach jest tak zwany McCormick Center i tam będzie wstawionych, z tego co ja wiem, około dwa i pół tysiąca łóżek. Ja nawet nie jestem w stanie śledzić. Pewne hotele będą zamieniane na szpitale, może dla tych lżej chorych, ale z dostępem do tlenu, bo ogromna większość ludzi będzie potrzebowała nie respiratora, ale, ale tlenu, dlatego że choroba atakuje płuca, czyli miejsce, gdzie następuje wymiana pomiędzy, wymiana tak zwana oddechowa, czyli tlen do krwi, a z krwi dwutlenek węgla. I jeżeli nam te płuca zostaną zaatakowane, zalane tą wydzieliną spowodowaną przez tego koronawirusa, to nam to, to ludzie umierają, bo się po prostu duszą. I na początku większość z nich wychodzi z tego tylko jeżeli mają tlen. Część będzie wymagała respiratora. Także szpitale nie są budowane nowe. Może będą jakieś szpitale w, w, w namiotach, jak w tej chwili w Central, w Parku Centralnym w Nowym Jorku, gdzie znana chrześcijańska organizacja charytatywna Samaritan's Purse wybudowała taki szpital polowy.
Mhm. Panie doktorze, pan jest pediatrą. Z tego, co nam wiadomo, no, koronawirus o wiele rzadziej sięga dzieci. Czy miał pan już może jakiś przypadek pacjenta jednak, mimo wszystko, no młodej osoby, którą ten wirus zaatakował?
Powiem tak, znaczy najpierw jedno sprostowanie.
Mhm.
Nie jest prawda, że ten, ten wirus nie atakuje czy nie dociera do dzieci. On to robi tak samo jak u dorosłych, ale on, przebiegi są łagodniejsze.
Nie, rzadziej. A.
I jeżeli mam odpowiedzieć na pytanie, czy miałem takiego, takiego pacjenta, najprawdopodobniej miałem z opisów tych, z którymi rozmawiałem, a prowadzę teraz tak zwaną telemedycynę. Dlaczego nie mogę powiedzieć, że na pewno miałem? Bo nie miałem niestety możliwości potwierdzenia tego testem. Testy w Stanach Zjednoczonych są, ciągle jeszcze ich jest za mało, tak jak w wielu krajach na świecie, i one są rezerwowane dla tych, którzy są ciężej chorzy, dla dorosłych. Ja bym chciał, żebym mógł to potwierdzić, ale nie mogłem, ale z przebiegu choroby na pewno to miałem.
Choroba ta u dzieci może przebiegać tak jak każde przeziębienie i tak jest najczęściej. One przechodzą przez to łatwo, ale chcę również podkreślić, że to nie jest tak zawsze. W Stanach Zjednoczonych zmarło już dwoje niemowląt, jedno sześciotygodniowe i to właśnie, i to w Massachusetts, z tego co pamiętam, a dziesięciomiesięczne niemowlę zmarło w Chicago. Nie znam żadnych szczegółów dodatkowych dotyczących tych dzieci, ale to są pewne, nazywam to wyjątki od reguły. Choroba przebiega u dzieci, tak jak powiedziałem, w ogromnej części łagodnie. Dlaczego? Jest wiele teorii. Krótko, dlatego najczęściej uważam i się z nią zgadzam, że nasze dzieci, szczególnie te żłobkowe, przedszkolne, one mają ciągły kontakt z wirusami. One chorują w okresie jesienno-zimowym prawie bez przerwy, mają katary, kaszle, yy, gorączki i ich układ immunologiczny jest w ciągłym pogotowiu, jest mocniejszy niż osób dorosłych. I druga, yy, drugie wyjaśnienie jest takie, też się z nim bardzo zgadzam, ten wirus, żeby się dostać do naszego organizmu, musi się przyłączyć do specjalnego receptora, który jest na komórkach wyścielających nasz układ oddechowy, od nosa, gardła aż po płuca. Ten receptor się nazywa po angielsku A C E dwa, A C dwa i u dzieci jest go dużo więcej tylko w górnych drogach oddechowych, a na dole go jest dużo mniej, odwrotnie niż u dorosłych. I bardzo się zgadzam z tą teorią, że dlatego u dzieci jest mniej zapaleń płuc, bo ten wirus się nie może tam dołączyć jak klucz do zamka. On może tylko tak się przyłączyć. To jest wirus, tu jest jego białko S, ona, ono jest w wypustkach, które wszystkie już wszyscy znamy. Tu jest receptor komórki układu oddechowego i tylko wtedy on może do komórki wejść i zacząć się replikować, czyli mnożyć, jeżeli takie połączenie nastąpi.
Mhm. Panie doktorze, a w takim razie czy, no, mówi pan, że teraz pan ma teleporady, tele jakby rozmowy z pacjentami, a czy w takim razie niedługo pana przyszłość się nie zmieni do tego stopnia, że jednak pan będzie musiał też pójść, no, wspomóc lekarzy tych, którzy będą właśnie przyjmowali na tych nowo powstałych oddziałach i tak dalej. Czy nie będzie pan musiał właśnie pójść do szpitala pracować?
Nie, nie wykluczam tego w ogóle. Nie mogę tego w ogóle wykluczyć. W tym momencie takiej potrzeby jeszcze nie ma. Tam będą potrzebni głównie lekarze, którzy mają, znaczy nie tylko, którzy będą umieli obsługiwać te dość skomplikowane sprzęty typu respirator, technicy, którzy się na tym znają, ale również lekarze jak, jak ja, nawet pediatrzy, będą prawdopodobnie potrzebni.
Mhm. Panie doktorze, w takim razie porozmawiajmy o liczbach.
Co według Pana czeka jeszcze Stany Zjednoczone? Albo, a w takim razie co możemy zrobić, żeby te liczby najgorsze nie sprawdziły się? Czyli jak wypłaszczać tą krzywą?
Bardzo dobre pytanie i już podam jakby parę liczb, liczb, które tłumaczą ogrom tej sytuacji, z którą mamy do czynienia, a potem dam, wytłumaczę również, szukam tu jeszcze jednej takiej, takiego rysunku, ale chyba go tu przy sobie nie mam. Nieważne. W każdym razie proszę posłuchać tych liczb. Od początku tej pandemii, liczmy to od początku stycznia, w Chinach było trochę wcześniej, ale wybuchło to w styczniu. Do poprzedniego piątku, czyli do piątku dwudziestego siódmego marca, trzeba było od zera przypadków do pół miliona, na świecie to mówię, takiego czasu, kilku miesięcy. Od poprzedniego piątku do wczoraj
Mhm.
przy, od, od pół miliona do miliona tydzień. Dzisiaj jest na świecie milion sto pięćdziesiąt trzy tysiące przypadków, czyli dwa miliony będzie pod koniec, w przyszły piątek, jestem przekonany, będzie dwa miliony. W następny piątek, jeżeli nic nie będziemy zmieniać w naszym postępowaniu, będzie cztery miliony. Potem będzie osiem milionów, szesnaście milionów, trzydzieści dwa miliony i tak dalej. Tak działa przyrost wykładniczy. Teraz wracam, teraz przypadki zgonów. Moja małżonka na takim, na kalendarzu zapisuje tutaj przypadki zgonów w Stanach Zjednoczonych. Więc piątego, przepraszam, dwudziestego szóstego marca było tysiąc sześćdziesiąt pięć przypadków zgonów w Stanach Zjednoczonych, dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące czterysta zgonów w Stanach Zjednoczonych, ostatnią środę pierwszego kwietnia pięć tysięcy zgonów w Stanach Zjednoczonych. Dzisiaj rano jeszcze, bo to jeszcze jest przedpołudnie w Stanach Zjednoczonych, mamy już potwierdzonych siedem tysięcy osiemset czterdzieści cztery zgony. Czy zauważyliście Państwo, że ta liczba się podwaja co trzy dni? Liczba zgonów i liczba przypadków nowych dzisiaj w Stanach, jeszcze raz podkreślam, dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy dziewięćset czterdzieści siedem.
W Polsce czwartego marca było, był pierwszy przypadek, dzisiaj jest czwartego kwietnia, mamy dokładnie miesiąc. Polska ma dzisiaj trzy tysiące sześćset dwadzieścia siedem przypadków i siedemdziesiąt dziewięć zgonów. Jeszcze raz podkreślam, ludzki mózg nie jest przyzwyczajony do takich liczb. Nasz mózg nie opanowuje tak zwanego przyrostu wykładniczego. Więc w tej chwili wracam do, yy, i poproszę jeszcze moją żonę, żeby mi podała. Basia, please give me this paper on the, on the top. I tutaj dlatego, ja nie wiem, czy to się pokazuje no, dobrze, czy to jest, więc to jest taki rysunek tej właśnie, dlaczego musimy spłaszczać krzywo. To jest mój rysunek zrobiony może, yy, ale on pokazuje, czyli jeżeli nie będziemy robić nic, czyli tu jest liczba dzienna przyrostu przypadków po tej stronie. Czerwona linia pokazuje, że nic nie robimy. Były takie, były takie jakby pomysły, że puszczamy to na żywioł. Do tej pory, chociaż już to się trochę zmienia, Szwecja tak robiła, nic nie robimy, nie zamykamy szkół, wszyscy chodzą do pracy, chodzimy do restauracji, robimy co chcemy, ten wirus przejdzie. Więc ten ilość przypadków rośnie w tempie wykładniczym, podobnie jak zgony, i w pewnym momencie osiąga jakąś tam liczbę, ja tu nic nie podaję. I potem, jak już prawie wszyscy przechorują, zaczyna powoli spadać, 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 bo wirus nie znajduje już osób, które są jeszcze na niego nieodporne. Czyli pojawia się coś takiego jak odporność stadna, po angielsku herd immunity. To tylko tak może się skończyć. I w końcu opada i znika. Ale tą przerywaną linią zaznaczyłem tutaj pojemność szpitali. Pojemność szpitali, czyli w każdym kraju jest jakaś liczba łóżek, którą można w pewien sposób zwiększyć, zbudować dodatkowe szpitale. Można, można powiedzieć szpitalom, że do miejsc, do łóżek, tam gdzie było jedno łóżko, macie wstawić dwa. W Stanach Zjednoczonych w wielu szpitalach jest tylko jedno łóżko, nie leży się, nie ma trzech, czterech, pięciu pacjentów na sali. Tam można wstawić więcej, czyli można tą liczbę podwoić, można wstawić jeszcze więcej respiratorów, ale w pewnym momencie tą granicę się nie da podnieść wyżej, nie ma więcej miejsc w szpitalach, ponieważ wiemy dokładnie, że osiemdziesiąt procent ludzi, którzy zachorują, przejdzie to bez szpitala, czasem łagodniej, czasem ciężej, ale bez szpitala, ale dwadzieścia procent będzie tego szpitala wymagało. I stąd to są ogromne liczby. Ja te liczby liczyłem kiedyś. Dla Nowego Jorku, który ma osiem milionów mieszkańców, będzie potrzeba siedemset dwadzieścia tysięcy łóżek szpitalnych. Nie ma tylu. Nie ma nawet w Nowym Jorku. Tam jest normalnie pięćdziesiąt trzy tysiące. Więc jedyną możliwością, którą możemy zrobić, to jest zwolnienie tempa narastania. Ta niebieska tutaj linia. Zwalniamy tempo narastania tej epidemii. O tym zaraz jeszcze powiem dokładnie jak, bo tylko wtedy możemy się zmieścić pod tą kreską, która oznacza pojemność szpitali. Na tym polega spłaszczanie krzywej. A epidemia tego typu, z którą mamy do czynienia, toczy się w tak zwanym immunologicznie naiwnym społeczeństwie. Czyli mamy populację świata, która się nigdy z takim wirusem nie spotkała. Nikt nie ma przeciwko niemu odporności. Wszyscy, którzy się z tym wirusem zetkną, zachorowują, ale bardzo duża część zachorowuje bezobjawowo. I to jest to, co w ostatnich dniach w końcu przyznaje organizacja, Światowa Organizacja Zdrowia, W H O, i przyznało to w końcu Centrum do Spraw Kontroli Chorób w Stanach Zjednoczonych, czyli choroba przebiegnie łagodnie u większości, ale musi każdy się z tym wirusem zetknąć, żeby wytworzyć odporność. I wtedy przez jakiś czas, niestety nie wiemy przez jaki, będziemy mieć przeciwko temu wirusowi odporność i my już nie zachorujemy. Ale, do, ale klucz problemu polega na tym, że dopóki osiemdziesiąt, mówi się, niektórzy mówią sześćdziesiąt, niektórzy mówią osiemdziesiąt procent populacji świata, czyli siedem i pół miliarda ludzi, jeżeli sześćdziesiąt do osiemdziesięciu procent z nich tej choroby nie przechoruje lub nie dostanie przeciwko niej szczepionki, na którą nie możemy liczyć przez co najmniej osiemnaście miesięcy, to ta epidemia się nie może skończyć. Ona, ten wirus nie może zniknąć. Jego nie możemy zamknąć w jakieś... Więc naszą jedyną możliwością w tej chwili, jedyną, Może mamy dwie możliwości. Zaraz powiem, do, do, dotrę do drugiej. Jest zwalnianie tempa jej rozwoju, a ona się, a ten wirus może przeżyć tylko na nas, może przeżyć tylko na żywych ludziach, którzy sobie to nawzajem przekazują. I jeżeli nie będziemy siedzieć w domach, jeżeli nie będziemy zasłaniać twarzy wszystkim, co możliwe, podkreślam, nie zabierajcie lekarzom, pielęgniarkom, kierowcom pogotowia, policjantom, wszystkim, którzy muszą iść i pracować, nie zabierajcie im ich masek, ale szyjcie własne, róbcie wkłady. Bardzo dobry wkład z y, antyalergicznego wkładu do odkurzacza. Działa znakomicie. Y, polecam to wszystkim. Szyjcie te maski, zakrywajcie twarz. Jeżeli wychodzicie do sklepu, nie wchodźcie tam bez maski, bo możecie zarazić ekspedientkę, która zachoruje i nie będzie mogła was obsłużyć. I tak dalej, i tak dalej. Normalnie bez żadnych działań typu my, siedzenie w domu, wychodzenie tylko kiedy jest to konieczne i niezbędne. Zawsze w masce, rękawiczki, jakiekolwiek, bo możemy tego wirusa przynieść do domu, a potem go roznieść po tym domu. Chrońmy osoby starsze, bo one są strasznie na to podatne i jedna na pięć może umrzeć. Szczególnie jeżeli mają choroby współistniejące, a kto ich nie ma w tej chwili. W tym wieku mają je prawie wszyscy. Więc spłaszczenie krzywej poprzez niedopuszczenie temu wirusowi zarażenia kolejnej osoby. I tutaj to najważniejsza rzecz.
Mhm.
pięćdziesiąt procent ludzi ma to bezobjawowo, przynajmniej na początku. I jeżeli oni będą chodzić i uważać, że nic im nie jest, szczególnie młodzi ludzie, którzy zachowują się niestety często bardzo nieodpowiedzialnie, to oni mogą tą chorobę nieświadomie przenieść na swojego ojca, który ma sześćdziesiąt pięć lat, matkę, babcię czy dziadka, bo jeżeli jedna osoba zaraża jedną albo dwie osoby i te następne zarażą następne dwie albo trzy i tak dalej, i tak dalej, to ten wirus bardzo szybko może dotrzeć ode mnie, który się nie zachowuje tak jak trzeba, czyli dalej wychodzi, dalej spotyka się z innymi, nie myśli o tym, że ja mogę go mieć. Moje zalecenie jest takie: je-, uważaj siebie za możliwego roznosiciela. Nie zabezpieczaj się, że ty możesz to dostać. Zachowuj się tak, jakbyś to miał. Ty. I nie chcesz tego przenieść na innych.
Mhm. Tak, panie doktorze, jeszcze pana zapytam o, o to, jak pan ocenia to, co się dzieje w Europie z odległości. Czy, y, czy w Europie rzeczywiście możemy się spodziewać bardzo szybkiego przyrostu w jakimś krótkim czasie, czy jednak Europa staje um, staje się coraz bardziej broni, stara się coraz bardziej bronić przed wirusem i czy stanęła na wysokości zadania, żeby jednak to rozprzestrzenianie się wirusa powstrzymać?
Powiem ogólnie, ja uważam, że świat nie stanął na wysokości zadania. Nie wyru- żadnego kraju nie, nie, nie chcę tutaj oskarżać o zachowanie gorsze, lepsze. Ogólnie cały świat zawalił. Rządy, instytucje, media również, które w wielu krajach bagatelizowały to przez wiele tygodni. Wie pani, na pewno to się będzie rozwijało dalej. Oby wolniej, oby, i to już w wielu krajach zauważa się to spłaszczanie tej krzywej. Zauważa się to w Stanach Zjednoczonych, szczególnie właśnie w Kalifornii i na zachodzie Stanów, w stanie Waszyngton. Zauważa się to w niektórych krajach, jak Austria, która wprowadziła całkowity nakaz noszenia masek, jak Czechy. Ja bym oczekiwał, żeby w Polsce też takie coś nastąpiło. W Stanach Zjednoczonych wczoraj zostało to ogłoszone, ale też z pewnymi zastrzeżeniami, których nie rozumiem. Ja zalecam wszystkim tym, którzy mnie słuchają, noszenie masek, bo nawet jeżeli, bo zawsze zmniejszymy możliwość zachorowania u siebie albo przekazania tej choroby innym. Co do jeszcze do oceny Europy, wiecie, chciałbym pochwalić chcę jeden kraj europejski. Oczywiście powiedzą mi ludzie, że mały kraj, że oddzielony wodą naokoło, to jest Islandia. Islandia to jest wzorzec postępowania dla mnie. Dlaczego? Znowu liczby. Najlepiej postępują te kraje na świecie, które badają, czyli testują na obecność wirusa jak największą liczbę osób. Ja śledzę tak.
No chciałam teraz zapytać o te testy, czy to by powstrzymało rozprzestrzenianie się wirusa?
Oczywiście, oczywiście, ale w tej chwili w bardzo wielu krajach jest to już za późno, dlatego że możliwość śledzenia, kto się z kim spotkał, czy przyleciał z Chin, czy z Włoch, już to się skończyło, bo wirus się już roznosi pomiędzy nami. Jest to tak zwane po angielsku community spread, czyli roznoszenie się w danym społeczeństwie. Już nie ma, nie ma żadnego znaczenia, czy ktoś przyjechał z Niemiec, Włoch, Chin, to już za późno. Ale wracam do Islandii, czyli ilość testów na milion mieszkańców W Islandii nawet nie mieszka milion, tam jest trzysta sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców tylko, ale liczymy na milion. Tam w tej chwili, na dzisiaj, badano, przebadano prawie siedemdziesiąt tysięcy na milion mieszkańców ludzi. Tyle testów zrobiono. U S A cztery tysiące sto siedemdziesiąt dwa. W Czechach dziesięć razy mniej niż w Islandii, ale sześć tysięcy, prawie siedem tysięcy, sześć tysięcy dziewięćset dwadzieścia sześć. Polska tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć testów na milion mieszkańców. Bez robienia ogromnej liczby testów nie da się tego zatrzymać tak, jakbyśmy chcieli, bo jeżeli zrobimy, będziemy robić każdemu, kto może to mieć, a może to mieć osoba bezobjawowa, może to mieć osoba, której le-, którą lekko drapie gardło. Jeżeli wiemy, że ta osoba ją ma, to ją izolujemy, staramy się dowiedzieć jeszcze, czy się widziała, z kim się może widziała. Wszystkie te osoby izolujemy i w ten sposób ograniczamy rozprzestrzenianie się od tej jednej osoby. Czyli im więcej testów, tym lepiej. Zawsze lepiej. Ale tych testów ciągle brakuje, ciągle ich jest za mało. Powody? Nie pytajcie mnie, nie wiem.
Jasne, rozumiem. Panie doktorze, dziękuję panu serdecznie za wszelkie informacje i za poświęcony nam czas. No w takim razie życzę panu przede wszystkim wyłączyć